Witam Was serdecznie. Cześć. Jak Wam minęła niedziela? Piszcie w komentarzu. Słuchajcie, dzisiaj choroba, jaką jest gruźlica u kur. Czym się charakteryzuje, na co warto zwrócić uwagę. Słuchajcie, jeżeli chodzi o gruźlicę, to jest choroba zakaźna, jak się możecie domyślać. Raczej myślę, że dużo ludzi o niej słyszało i tutaj tak naprawdę jak większość chorób wywodzi się właśnie z braku utrzymania czystości, czy to w kurniku, czy w paszy, czy po prostu w wodzie. Ważne jest to, żeby zadbać o to, żeby po prostu w tym kurniku było dość czysto. Zaraz o tym wszystkim Wam powiem, żeby ta choroba się nie rozprzestrzeniała, bo tak jak większość chorób łatwiej jest zapobiegać niż później leczyć. Słuchajcie, jest popularna właśnie dość na całym świecie, nie tylko właśnie u ptaków, ale i ssaków. Dzisiaj się zajmiemy, jeżeli chodzi o kury. Warto pamiętać, słuchajcie, że ten rodzaj choroby należy zgłaszać. Jej pojawienie się w stadzie już powinniśmy zgłaszać do odpowiednich służb. Z tego względu, no, że jest to dość trudna choroba do wyleczenia i dość szybko się rozprzestrzenia. Jeżeli chodzi o ogólną charakterystykę gruźlicy, to tutaj choroba atakuje wszystkie gatunki ptaków, tak jak już wspomniałem. Dość długi okres po prostu tak naprawdę, ponieważ może zaatakować drób w każdym wieku. Jeżeli chodzi o drogę zakażenia, no to tutaj układ pokarmowy, a źródłem jest właśnie zainfekowany kał, który właśnie wydzielają zarażone zwierzęta. No i przedostaje się on, tak jak już wspomniałem, do wody, paszy, ściółki. I dość łatwo, tak jak już wspominałem, dość szybko przenosi się na inne osobniki. Jeżeli chodzi o objawy, no to słuchajcie, tutaj drób na pewno będzie osłabiony, pogarsza się ogólna kondycja, ptaki mogą mniej jeść, spożywać tej paszy, robi się mniejsza aktywność i problemy właśnie zainfekowanego układu pokarmowego przejawiają się na przykład w biegunce. No i tutaj możemy również zaobserwować to, że ptaki będą kuleć i te dzwonki, grzebienie będą się robiły, po prostu będą traciły ten taki ala, powiedzmy, tak jak tutaj jest czerwony kolor, będzie on się robił albo ciemniejszy po prostu będziemy widzieli, że ten kolor się zmienia. Słuchajcie, jeżeli chodzi o to, co wywołuje, to są to prądki właśnie typu ptasiego i one występują w postaci takich pałeczek lub ziarnka właśnie w różnych wielkościach. Dość szybko się rozprzestrzenia, także tutaj ważne jest to, zaraz też o tym powiem, żeby po prostu te ptaki w miarę możliwości odizolować i na bieżąco monitorować. Można to leczyć, ale tak jak już wspomniałem, lepiej po prostu zapobiegać. Jeżeli chodzi o te prądki, to one utrzymują się, słuchajcie, nawet do kilkunastu miesięcy. Są dość odporne właśnie na wysoką i niską temperaturę i dużą ilość światła, także tutaj ich niestety, że tak powiem, nie wypędzimy.
Jeżeli chodzi o badania naukowe, to tutaj naukowcy podają, że te prątki właśnie gruźlicy potrafią wytrzymać w temperaturze, słuchajcie, nawet minus 5 stopni i do 80 stopni ciepła nawet. Co no wiadomo, że takiej temperatury raczej nie doświadczymy, ale w takiej mogą nawet się tutaj utrzymywać. Okej, jeszcze tak wam powiem tutaj, bo myślę, że te najważniejsze informacje przytoczyłem, jak leczyć. Słuchajcie, jak zapobiegać w ogóle? Przede wszystkim pamiętajcie, tak jak już wspomniałem na początku filmu, żeby karmidło było czyste, żeby poidło było czyste, żeby kurnik był czysty, żeby tą ściółkę na bieżąco wymieniać, żeby po prostu żadne tam drobnoustroje się nie dostawały i nie powinno tej choroby raczej wystąpić. Profilaktycznie również szczepi się właśnie w młodości, kiedy te kurki są malutkie, podaje się różnorakie szczepionki właśnie przeciwko tej chorobie. No i również warto zabezpieczyć naszą fermę, nasze gospodarstwo, hodowlę przed dzikimi zwierzętami właśnie. I tutaj też wam powiem jako wskazówkę, że też często robi się coś takiego, że drób w jednym wieku zostawia się właśnie razem z tego względu, że po prostu podobno ta choroba przez to też się mniej rozprzestrzenia. Tego wam nie potwierdzę, ale też tak właśnie mówią mądre głowy, że jest to ważne, żeby po prostu wtedy drób zestawiać w jednym wieku. Jak mamy kurki powiedzmy 16-tygodniowe, żeby zostały, jakieś młodziutkie 2-3 tygodniowe, żeby zostały razem. Także tutaj takie ogólne wyleczenie jest bardzo trudne, ale jeżeli właśnie wykryjemy w stadzie jakiegoś chorego osobnika, no to powinniśmy go odizolować od reszty i przeprowadzić właśnie tam analizę, sprawdzić, czy reszta kurek nie jest chora, po prostu jak najszybciej odizolować. No i jeżeli już będziemy w stanie ocenić, czy całe stado jest zarażone, czy tylko trochę kurek, no to tutaj, czy są to pojedyncze przypadki, no to powinniśmy w miarę możliwości to zgłosić do odpowiednich służb i żeby to ochronić po prostu nasze kurki, stosować szczepienia profilaktyczne, które podaje się właśnie z wodą pitną. Po prostu do wody się taką specjalną substancję albo wlewa, albo wsypuje i po prostu ona też powoduje to, że kury się nie powinny zarażać. Może wam dużo pomogłem, jak tutaj przeciwdziałać, może nie, nie wiem, napiszcie w komentarzu. To są takie najważniejsze informacje. Tutaj też mówię, żadnych cudów niestety nie ma, więc pamiętajcie po prostu o tym, żeby w waszym kurniku i poza nim było dość czysto, żeby nie wpuszczać dzikich zwierząt. Po prostu o tym pamiętać, żeby monitorować na bieżąco stado i myślę, że nie będziemy mieli takich problemów. Okej, bardzo wam dziękuję, trzymajcie się, cześć.